Hej, witajcie! Z tej strony Weronika z kanału Obalić Depresję. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat istotny, bo temat psychoterapii. I chciałabym od razu zaznaczyć, że nie mówię dzisiaj o terapii na przykład u psychiatry, u terapii lekami. I nie mówię tak naprawdę o terapii tylko zaburzeń psychicznych, ale zaraz Wam zresztą powiem, do czego ta terapia może być wykorzystywana i kiedy udać się na terapię, co mi osobiście ta terapia daje, no i do czego w ogóle ona jest potrzebna i dla kogo ona jest też przydatna. Pierwszy punkcik, dla kogo właściwie jest psychoterapia? No tak naprawdę psychoterapia jest dla wszystkich. W sensie jest przydatna i może być przydatna dla każdego. Po pierwsze dla osób, które leczą się u psychiatry, które mają jakieś zaburzenia psychiczne i jest to świetne uzupełnienie terapii lekami. Uważam, że właściwie taka terapia w połączeniu z lekami jest najskuteczniejsza, najlepsza i najefektywniejsza, bo tak naprawdę możemy sobie przepracować wszystko, co do tej depresji czy w ogóle innych zaburzeń nas doprowadziło. Więc uważam, że to jest świetna sprawa i to jest jedna grupa osób. Kolejna grupa osób, która może potrzebować terapii, to taka, która nie ma zaburzeń psychicznych, ale która na przykład potrzebuje przepracować sobie jakieś traumy z dzieciństwa, jakieś relacje między ludźmi, relacje z rodzicami czy przyjaciółmi, jak te relacje w ogóle teraz wyglądają, czy w ogóle związek, jak w tym momencie wygląda. To jest tak naprawdę, to jest też lecznicze i też dla kogoś, kto potrzebuje, powiedzmy, wyleczyć się z czegoś, ale nie doprowadziło to jeszcze być może do depresji i między innymi to jest potrzebne, żeby temu zapobiec, żeby nie doprowadzić do żadnej nerwicy, czy depresji, czy innej choroby psychicznej. Trzecia grupa ludzi to osoby, które chcą samorozwoju, które nie mają nic specjalnego do przepracowania, chociaż wydaje mi się, że każdy ma coś do przepracowania tak naprawdę i fajnie jakby ktoś bezstronny się wypowiedział na ten temat, a właściwie pomógł nam zrozumieć parę rzeczy. Ktoś, kto nie jest do nas ustosunkowany emocjonalnie, tylko może w taki chłodny sposób ocenić naszą sytuację. To jest świetna sprawa. Czyli psychoterapia jest również dla osób, które chcą się rozwijać, które chcą być coraz lepsze, które chcą mieć większą pewność siebie, mniejsze poczucie winy na przykład. Także dla takich osób bardzo psychoterapię polecam. Kolejną grupą osób wydaje mi się, że są osoby właśnie, które chcą uczęszczać na przykład na psychoterapię rodzinną czy małżeńską. To jest taka specjalna grupa osób, bym powiedziała, które mają między sobą problemy i które chcą te problemy między sobą rozwiązać. Zazwyczaj są to osoby, u których nagromadziło się w relacji bardzo dużo Bardzo dużo złych rzeczy, ale nie chcą z tej relacji rezygnować, tylko chcą ją naprawiać. I wydaje mi się, że to jest świetna sprawa i w ogóle zawsze polecam psychoterapię dla osób, które już nie wiedzą, co zrobić z problemem, jak rozmawiać z niektórymi ludźmi, bo jesteśmy naprawdę tak różni, że czasami nie potrafimy do siebie dotrzeć. A wystarczy jakaś bezstronna osoba, która, nie wiem, potwierdzi, zaprzeczy albo pokaże, dlaczego ludzie tak się zachowują, pozwoli zrozumieć drugiej osobie, dlaczego współmałżonek się tak zachowuje. I w ogóle bardzo polecam to również w terapii rodzinnej, właśnie kiedy ciężko się dogadać z dzieckiem, szczególnie w wieku dojrzewania, bo to jest naprawdę taki ciężki czas, który mocno dziecko przeżywa i także rodzice, no bo jest to naprawdę ciężki, ciężki okres, żeby się ze sobą dogadać. To jest okres zmian dużych w sposobie bycia, w sposobie myślenia dziecka i ciężko się zazwyczaj pogodzić z tym stanem rzeczy zarówno rodzicom, no jak i dzieciom. Także dla takich osób polecam psychoterapię. No i przede wszystkim terapia jest bardzo ważna i czasem niezbędna dla osób, które mają już zaburzenia psychiczne. Naprawdę wydaje mi się, że bez tego, bez psychoterapii, ta terapia w ogóle zaburzeń jest niepełna. W kolejnym punkcie powiem, jak wybrać psychoterapeutę. Bardzo często mnie o to pytacie, bardzo często pytacie mnie, jak ja wybrałam psychoterapeutę. Tutaj jest kilka kwestii. Ja tak naprawdę mam psychoterapeutkę poleconą przez moją panią psychiatrę i akurat tak się złożyło, że jest naprawdę świetna i udało nam się złapać super kontakt i akurat udało mi się trafić na mega empatyczną i świetną panią. Natomiast pamiętam, jak umawiałam się do innych psychoterapeutów też na własną rękę i mimo czasem dobrych komentarzy w internecie, nie wiem, nie mogłam się umówić, bo powiedzmy czekałam na wizytę miesiąc, po miesiącu, dzień wcześniej terapeutka dzwoni do mnie i mówi, że no jednak jutro nie będzie terapii. No wiadomo, że taka pierwsza terapia to jest niesamowicie ważna kwestia i trzeba się przełamać, do tego się przygotowuje człowiek tak naprawdę cały ten miesiąc. I podjęcie decyzji, że chce się iść na terapię, też jest niesamowicie trudne, więc dla mnie takie traktowanie pacjentów też jest słabe. W sumie takie sytuacje tylko miałam. Natomiast słyszę też wielokrotnie, że ciężko się dogadać z niektórymi terapeutami, że w ogóle nie ma takiego wspólnego flow i tak naprawdę to jest najważniejsze, bo terapeuta może mieć super opinię w internecie, ale akurat Wy nie będziecie do siebie pasować jako ludzie, jako osoby. I to też jest normalne. To nie znaczy, że ten terapeuta jest złym terapeutą, tylko po prostu, że Wy akurat nie dogadujecie się jako ludzie i to też jest w porządku i nie warto zrażać się tak szybko do terapii, bo to jest proces. To jest naprawdę długi proces, w którym nie liczy się szybki efekt, tylko liczy się tak naprawdę ten długotrwały, długotrwały i stały efekt. I w sumie Jak tak przypominam sobie moją terapię, to tak naprawdę gdzieś po roku dopiero zaczęła mi przynosić takie naprawdę niesamowite efekty i z każdą terapią już było naprawdę za każdym razem świetnie i ja je wyczekiwałam. Ale przez ten rok to nie było tak, że ona była zła, ale wiadomo, że terapeuta musi mnie poznać, że ja muszę powiedzieć dużo o sobie, musimy się jakoś dotrzeć, więc jasne, postawiłyśmy sobie pewne cele, też krótkoterminowe, które w sumie zrealizowałyśmy i też miałam efekty od początku. Miałam te efekty też dlatego, że równocześnie brałam tabletki od psychiatry i też sama pani psychiatra stwierdziła, że nie puściłaby mnie w moim stanie na terapię bez takiej ochrony, które dają mi leki. Także to też jest istotne, żeby na przykład, nie wiem, w czasie depresji czy w ogóle choroby psychicznej, tak, na którą się leczy, również lekami, przypominam to i zawsze będę to przypominać, to też jest niedobre, żeby iść na przykład na własną rękę, na samą terapię, bo czasem potrzebna jest ta ochrona i jakby to powiedzieć, takie wyciszenie nieco naszych lęków i tych naszych stanów, które są naprawdę chorobowymi stanami. Przez leki i w ogóle przez wizytę u psychiatry również. Wracając do tematu, psychoterapia to jest tak naprawdę długotrwały proces i ja właśnie po tym roku zaczęłam niesamowite efekty mieć po terapii i do tej pory tak jest, że tak naprawdę każda terapia co tydzień przynosi mi niesamowite efekty, więc bardzo, bardzo polecam i dopiero po tym roku w sumie zrozumiałam, jak ona jest ważna dla mnie. No i właściwie jeszcze jedna kwestia, o której chciałam powiedzieć, co mi osobiście daje terapia i co ta terapia może dać również Wam. Mi zdecydowanie pomaga powiedzenie paru rzeczy takiej bezstronnej osobie, która już mnie zna, której powiedzmy nie muszę nic udowadniać, bo naprawdę poznała mnie bardzo dobrze, bo też obcej osobie często łatwiej jest powiedzieć jakieś rzeczy, które są dla nas trudne, niż naszym bliskim, którzy przejęliby się tym bardziej na przykład, którzy wzięliby to też do siebie, bo to też często o bliskich naszych chodzi i przez nich mamy jakieś problemy i to jest też zupełnie normalne. Także samo powiedzenie jej już mi dużo daje i czasami wystarczy, że ja coś powiem i ja już jakby mam rozwiązanie tego problemu, albo już wpadam na to, jak mogę to przepracować, tą daną kwestię, jak się na przykład nastawić dobrze do danej sytuacji, żeby nie wywoływała u mnie takiego dużego stresu. Także to jest dla mnie szok właściwie, bo ja często myślę o różnych rzeczach i nawet bym powiedziała, że za dużo rozmyślam, więc zszokowało mnie, że w ogóle samo powiedzenie tego na głos może wywołać taki efekt. Dlatego, no nie wiem, dla mnie to jest nieocenione. Czyli to jest pierwszy punkt. Następnie właśnie powiedzenie tego bezstronnej osobie, czyli takiej, która nie będzie Was oceniać, a przynajmniej terapeuta powinien taki być, bo jeżeli zaczyna Was w jakiś sposób oceniać, czy wyrażać jakby nadmiernie swoje zdanie, to już nie jest profesjonalne. Tak samo czasem nie mogę Nie mogę albo nie chcę po prostu powiedzieć czegoś moim znajomym, bo nie chcę, żeby wyrobili sobie o mnie jakieś mylne wyobrażenie, że jakaś jedna sytuacja, która właściwie do mnie nie pasuje, wpłynie na ich postrzeganie mojej osoby. I to jest niesamowite, że masz komu to powiedzieć, że nie zostajesz z tym sam, nie dusisz tego w sobie, tylko możesz to komuś powiedzieć. Czyli w ogóle opowiedzenie jakiegoś problemu już naprawdę dużo daje. Takie wyrzucenie tego z siebie. Dokładnie, to jest też niesamowite. I sama ta bezstronność i brak oceny jest właściwie nie do podrobienia. Co jeszcze dała mi terapia? Jak do tej pory mniejsze poczucie winy, bo obwiniałam się za wszystko i przepracowanie w ogóle moich traum z dzieciństwa i nie tylko z dzieciństwa, z młodości, z teraz, z różnych relacji, bo gdzieś w naszym życiu za każdym razem możemy złapać jakąś traumę, nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego. W ogóle bo ocena mojej terapeutki czasem moich relacji też jest niesamowita, bo albo potwierdza to, że na przykład nie do końca ze mną jest problem, tylko z daną osobą, albo oczywiście i ze mną, i z daną osobą, bo to nie jest nigdy zero-jedynkowe, albo wpada na coś zupełnie innego, może trzeźwo ocenić tą sytuację i mówi mi na przykład: Pani Weroniko, coś tutaj Pani zrobiła źle, nie powinna Pani tak robić. Może nie tymi słowami, ale tak mi raczej sugeruje. Ewentualnie, że jakby to jest kwestia tej osoby, że to nie leży w moim zakresie, żebym ja tą osobę na przykład naprawiła albo jej pomogła, ale to już są takie kwestie, myślę, bardziej osobiste i ciężko to wytłumaczyć. Więc w ogóle takie spostrzeżenia osoby bezstronnej są też niesamowite. I tak jak już wspomniałam, że dla mnie psychoterapia jest niesamowitym dopełnieniem terapii lekami i wydaje mi się, a właściwie jestem pewna, że nie byłoby tak dobrych efektów i nie byłabym tak właśnie ustabilizowana i nie miałabym tak zmniejszonych lęków, gdyby nie również psychoterapia. Tak poza lekami. Właściwie i jedno, i drugie jest niezbędne w tym momencie, więc właściwie niejako na równi to traktuję, dlatego właśnie uważam, że takie dopełnienie tych dwóch form terapii jest niesamowite. I tak, istnieje w ogóle kilka rodzajów i nurtów terapii, o tym Wam powiem już później. I pamiętajcie, że mówiłam na razie tylko o samej psychoterapii, nie o terapii u psychiatry, ponieważ psychoterapeutą może być psycholog, może być psychiatra, ale może być też osoba, która po prostu zrobiła kurs. Rzadko się to zdarza, co prawda, ale może być również osoba po samym kursie. Także psychoterapeuta to nie jest do końca to samo co psycholog, co psychiatra. Czasem psychiatra wcale nie prowadzi psychoterapii, to jest naprawdę bardzo różnie. Także nie mylmy tych pojęć, nie mylmy tych zawodów. Psychiatra to nie jest psychoterapeuta i to niekoniecznie musi być psycholog. Także ja na razie wspomniałam o samej psychoterapii, o leczeniu u psychiatry jeszcze Wam bardzo chętnie powiem. I w ogóle o rodzajach psychoterapii, o tym, że jest indywidualna, grupowa, o tych wszystkich nurtach w terapii. Chociaż nie jestem w tym ekspertem, ale chętnie Wam przedstawię to, co wiem o tym i Przygotuję się oczywiście do tego jak najbardziej, jak tylko będę mogła. Okej, to myślę, że na dzisiaj tyle. Jak chcecie, to bardzo chętnie odpowiem jeszcze na Wasze pytania. Być może jeszcze nagram drugi filmik, w którym coś wyjaśniam bardziej, bo na pewno będziecie mieli do mnie jakieś pytania, na pewno coś Was nurtuje. Myślę, że to jest taki temat obszerny, że jeszcze będzie o czym tutaj mówić. Także na razie się z Wami żegnam, no i zapraszam do komentowania i do pytań. Pa, pa!